Witajcie kochani. Dzisiaj z cyklu Pielęgnacja skóry w domu pokażę Wam, jak prawidłowo wykonać sobie krótki masaż relaksacyjny oraz oddrenowujący okolicy twarzy. Jeżeli chodzi o twarz, bardzo częstym problemem są zmarszczki mimiczne oraz delikatne obrzęki, szczególnie w okolicy oka. Obrzęki pojawiają się na skutek stresu, niewyspania, zatorów, nieprawidłowej pracy naczyń limfatycznych. Często u osób, które piją bardzo mało wody bądź mają problemy, jeżeli chodzi o kwestię pracy tarczycy, takowe obrzęki się pojawiają. Dużym problemem są oczywiście też zmarszczki mimiczne. Zmarszczki mimiczne pojawiają się na naszej skórze już mniej więcej po około dwudziestym piątym roku życia. I jest to z jednej strony efekt oczywiście procesów starzeniowych, które zachodzą w naszej skórze, ale z drugiej strony też napięcia mięśni oraz często bardzo intensywnego i nadmiernego napięcia mięśni. Podczas wykonania takiego masażu odrobinę też rozluźniamy sobie te mięśnie, przywracamy dużo bardziej łagodne rysy oraz zapobiegamy pogłębianiu się powstawaniu zmarszczek mimicznych. Na odpowiednio oczyszczoną skórę możemy nałożyć sobie albo delikatny olej, e, najlepiej nierafinowany, tłoczony na zimno. Doskonale do tego sprawdzają się na przykład olej migdałowy, olej kokosowy bądź olej konopny. Wszystkie te oleje doskonale odbudowują płaszcz hydrolipidowy skóry, nie zapychają ujść mieszków włosowych i przede wszystkim bardzo ładnie łagodzą nam tą skórę. Są to oleje, które raczej nie alergizują, niemniej jednak, jeżeli nigdy nie mieliście wcześniej z nimi do czynienia, wykonajcie sobie test alergiczny, żeby uniknąć nieprzyjemnej sytuacji. Na skórę nakładamy sobie bardzo cienką warstwę oleju, możecie sobie go wcześniej odrobinkę podgrzać. Można go nałożyć wacikiem, pędzelkiem, bądź nawet tak naprawdę rękami. Należy pamiętać, że tego typu masaż raczej staramy się wykonywać do góry i zgodnie z układem mięśni twarzy. Co to oznacza? To oznacza, że opracowując sobie okolice podbródka, linii żuchwy, bądź opracowując mięśnie do kości jarzmowej, a potem mięśnie okrężne oczu czy ust, należy pamiętać mniej więcej, jak mięśnie naszej twarzy są zbudowane. Już Wam pokażę. Najpierw opracowujemy sobie mięsień szeroki szyi, który często wiotczeje i często powoduje nieładną, nieładną zaburzenie, nieładne zaburzenie struktury i owalu twarzy.
Opracowujemy sobie mięsień do góry, do linii żuchwy, podbródek. Nie musi to być mocny masaż, nie musi to być mocny ucisk. Ważne, aby przy okazji też wykonać delikatne pobudzenie mikrokrążenia, które też ma niewątpliwie wpływ na odpowiednie odżywienie i dotlenienie tkanek. Jako drugi element pamiętajmy, aby odprowadzić sobie chłonkę do naczyń limfatycznych, które znajdują się mniej więcej tutaj. Więc pracujemy sobie od linii żuchwy do okolicy przyusznej. Przechodzimy delikatnie przez brodę i z drugiej strony dokładnie to samo. Pamiętajmy o tym, aby delikatnymi ruchami kciuków opracować sobie delikatnie okolice podbródka i mięsień okrężny ust. Często u pań i u panów pojawia się w tym miejscu tak zwana zmarszczka palacza. A wcale nie musi to oznaczać, że osoba, u której one się pojawiają, pali. Jednak jest to na tyle intensywnie pracujący mięsień, że przy dużej wiotkości skóry i zaburzeniu w wytwarzaniu kolagenu pojawiają się w tym miejscu zmarszczki. Delikatny masaż i pobudzenie krążenia w tym miejscu spowoduje zredukowanie tych zmarszczek. Zastosowanie odpowiedniego oleju nawilżającego też niewątpliwie wpłynie na poprawę nawilżenia skóry. Potem przechodzimy sobie delikatnie na okolice mięśnia okrężnego oka. Mięsień okrężny oka tak naprawdę to jest cały ten obszar. Odpowiada on przede wszystkim za pojawienie się zmarszczek mimicznych. I teraz opracowujemy sobie mięsień okrężny oka. Możemy to zrobić na dwójnasób, tak, z naciskiem w tym miejscu. Przechodzimy sobie wykonując delikatne ruchy okrężne. Pamiętajmy, aby w przypadku obrzęków delikatnie oddrenować sobie chłonkę z okolicy oka. Wykonywanie kilkukrotnych powtórzeń w okolicy tego miejsca spowoduje, że obrzęk zniknie. A przede wszystkim pobudzimy sobie też mikrokrążenie w tym miejscu. Jeżeli pobudzimy mikrokrążenie w okolicy oka, również też zredukujemy ryzyko powstawania obrzęku. Niemniej jednak trzeba zachować znaczną systematyczność. Nie musi to być intensywny ucisk, delikatny masaż zupełnie wystarczy. I dokładnie to samo z drugiej strony. Opracowujemy sobie oko. Każdy z tych ruchów powtarzamy około cztery pięć razy. I delikatny drenaż.
Warto pamiętać też, aby przejść sobie na okolicę czołową. Tak naprawdę mięśnie czołowe przechodzą nam tutaj. Niemniej jednak pamiętajmy, aby rozmasować cały ten obszar. Można też wykonać delikatny ucisk, co też dodatkowo rozluźni nam obszar czołowy, szczególnie kiedy pojawiają się pierwsze zmarszczki poprzeczne. I przechodzimy w dół, delikatnie rozmasowując okolicę brzuszną. Tutaj też mamy zakończenia nerwowe oraz mięśnie, które odpowiadają za bardzo intensywne napięcie w okolicy żuchwy. Szczególnie u osób, które mają problem z bardzo intensywnym napięciem mięśni żwacza, warto sobie ten obszar rozmasować. I potem delikatny masaż znowu do góry. Oczywiście wszystko kierujemy w tym miejscu, aby przy okazji wykonywać delikatny drenaż. Tak jak wspomniałam, wszystkie te ruchy powtarzamy około pięć razy. Jest to krótki, pięciominutowy masaż, który pozwoli Wam zrelaksować mięśnie, wprowadzić preparat w głąb skóry, przy okazji pobudzić bardzo intensywnie mikrokrążenie skóry i zredukować obrzęk. W następnym odcinku pokażę Wam, jak dobrać odpowiednie kosmetyki do pielęgnacji skóry. Pozdrawiam.